Top Chef to format, który przyjął się na całym świecie. W jego ramach widzowie mają możliwość oglądania, jak uczestnicy dwoją się i troją, byleby wygrać i zrobić jak najlepszą potrawę. Choć program zapisał się w świadomości ludzi jak najbardziej pozytywnie, to ostatnia wiadomość związana z nim wywołała u niejednego fana łzy. Top Chef, a dokładniej jego amerykańska wersja, pogrążony w żałobie. Fani z nie tylko z Ameryki, ale i z całego świata ślą kondolencje w związku ze śmiercią z jedną z gwiazd programu. Przytłacza nie tylko fakt, że ta umarła, ale również jej młody wiek oraz okoliczności jej śmierci. Fatima Ali, bo o niej mowa, miała zaledwie 29 lat. To bardzo młody wiek i śmierć takich osób to zawsze wielka tragedia. Tragedia tym większa, że Fatima przegrała nierówną walkę z chorobą, która nie ma litości dla nikogo, niezależnie czy dana osoba ma 70 czy 7 lat. Top Chef w żałobie, odeszła Fatima Ali. Fatima Ali była gwiazdą 15 edycji programu Top Chef emitowanego w Stanach Zjednoczonych na kanale Bravo TV. 29-latka bardzo przypadła do gustu widzom, którzy z miejsca ją pokochali i przywiązali się do kobiety. Wielu do tego stopnia polubiło Fatimę, że śledzili jej życie długo po emisji Top Chef. Ci też dowiedzieli się, że 29-latka zmagała się z makabryczną chorobą, nowotworem. Ten jednak zaatakował kobietę w naprawdę okrutnej formie. Fatima Ali po udziale w Top Chef dowiedziała się, że cierpi na nowotwór w postaci mięsaka Ewinga.
To złośliwy nowotwór kości, który najczęściej atakuje osoby młode i dzieci. W styczniu ubiegłego roku przebyła operację usunięcia guza z kości barkowej. Potem w lipcu z radością oznajmiła, że jest wolna od raka. Niestety, nie na długo. Szybko okazało się, że rak powrócił, o czym poinformowała w mediach społecznościowych na jesieni 2018 roku. Ostatnie miesiące życia kobieta przez kilka ostatnich miesięcy skupiła się szczególnie na walce o życie. Niestety, pomimo licznych zabiegów, masy leków oraz świetnej opieki lekarskiej Fatima umarła. Śmierć przyszła po nią 25 stycznia. Bravo TV wydało specjalne oświadczenie w sprawie śmierci Fatimy. Jesteśmy głęboko zasmuceni faktem, że Fatima Ali przegrała swoją dzielną walkę z rakiem. Myślami jesteśmy teraz z jej rodziną i przyjaciółmi. Ludzie nie tylko pokochali jej kuchnię, ale także jej osobowość i serce. Mamy nadzieję, że piękne wspomnienia z nią związane dadzą pocieszenie każdemu, kto znał ją i kochał, podało w oświadczeniu Bravo TV. Do końca walczyła. Świadczy o tym chociażby emocjonalny wpis sprzed 2 tygodni, jaki dodała na Instagrama. Prosiła w nim o modlitwę w intencji jej zdrowia.